Dzień dobry, jesteśmy w Słupcy i przyjechałam do franczyzobiorcy Bafra Kebab, pana Karola, zapytać, jak idzie mu biznes. No właśnie, jak panu idzie biznes? Dzień dobry.
Dzień dobry pani. No na razie bardzo dobrze. Jesteśmy zadowoleni, oby tak dalej. Lokalizacja jest dobrze wybrana, mamy tutaj dobry punkt, bardzo duży ruch i klienci jak na razie dopisują.
Kiedy pan otworzył punkt?
E, otwarcie punktu mieliśmy dwudziestego czwartego stycznia dokładnie.
I jak wyglądało otwarcie?
Otwarcie? Oj, otwarcie wyglądało tak, że no nie spodziewaliśmy się takiego ruchu. Opiekunowie, którzy byli, akurat mieliśmy szczęście, że było ich dwóch, yy, też się nie spodziewali takiego otwarcia, więc myślę, że to była petarda jak dla nas. Wszyscy byliśmy w szoku. Chodzi o ilość ludzi, która przyszła. No naprawdę mamy zdjęcia. Byliśmy w sześciu chyba na punkcie i dwóch opiekunów w tym i no było co robić.
A od której zaczęła się sprzedaż?
No otwarcie punktu mieliśmy od dziesiątej, no lecz musieliśmy otworzyć pół godziny wcześniej, bo już ludzie czekali i domagali się otwarcia, bo było zimno i chcieli coś szybko zjeść ciepłego.
No proszę bardzo, czyli tak naprawdę otwarcie było o godzinie której? Ósmej?
Nie, dziewiątej trzydzieści podnieśliśmy, że tak powiem, tą przysłowiową klapę i, i ruszyła sprzedaż.
Czyli jak Bafra Kebab pojawiła się w mieście, to klienci od razu przyciągnęli tutaj tłumami.
No tak, tak. Troszeczkę no, myślę, że w dużej mierze za, zadziałał marketing też, który, który gdzieś tam na własną rękę wprowadziłem, rozgłos i tak dalej, więc, więc ludzie, no pierwsze dni mieliśmy naprawdę bardzo dobre.
A jakie to były działania marketingowe?
Działania marketingowe, no miałem reklamy w portalach internetowych tutaj słupeckich, w gazecie słupeckiej, billboardy miałem na płotach porozwieszane w mieście, no i Facebook, gdzie zorganizowałem przed otwarciem konkurs, co osiągnęło, że w dniu otwarcia mieliśmy już prawie dziewięćset osób obserwujących nasz profil, więc myślę, że to, to tak dalej. No plus wasze tam jakieś działania, które były, że się Bafra w Słupcy otwiera, więc, więc no myślę, że to wszystko wspólnymi siłami zadziałało, że, że tak było jak było.
Myśli pan, że to też zasługa ambasadora Bafra Kebab Mariusza Pudzianowskiego, że przyciąga klientów?
No myślę, że na pewno jakiś wkład to ma, no jest to znana osoba, my też jak wchodziła, to, to gdzieś tam go oznaczaliśmy, on lajkował nasze posty i tak dalej, więc, więc jakaś to współpraca jest i, i też ludzie troszeczkę się domagali tego zestawu Pudziana, odkąd go wprowadziliśmy też jest jakieś zainteresowanie, więc myślę, że no też to się przyczyniło do tego, nie?
Wspaniale. Czyli zestaw Pudziana się sprzedaje.
Sprzedaje się, sprzedaje się.
No kilka miesięcy minęło od otwarcia. Czy na tym biznesie można zarobić?
Można zarobić. Jak mogę to powiedzieć tam krótkimi słowami, no to można zarobić, tak.
Każdemu z moich gości zadaję to samo pytanie, ale bardzo ważne. Dlaczego Bafra Kebab?
Dlaczego? Może powiem, od czego to się zaczęło. Zaczęło się może od tego, że z żoną byliśmy na kebabie w takim, jednym z takich punktów. No i jak całe nasze życie i, i, i pomysł z Bafrą poszedł na spontanie. Usiedliśmy na jednych z ławeczek, jedząc, że tak powiem, waszego, naszego kebaba i zapytałem żony, czy by nie chciała takiego punktu. A ona odpowiedziała, mogłabym. No i tak powstał pomysł. Pomysł był na, w jeden dzień, na drugi dzień wygooglowałem, umówiłem się na spotkanie, które poszło bardzo szybko, że aż byliśmy w szoku. Oznajmiłem żonie, że za tydzień jedziemy do Warszawy na spotkanie. Pojechaliśmy na spotkanie, pan Kuba bardzo fajnie, treściwie wszystko nam przedstawił. Na koniec zapytał się, czy chcemy się zastanowić. Ja powiedziałem, no, że tak, że potrzebujemy jednego, dwóch dni na zastanowienie, na co moja żona powiedziała, że nie ma nad czym się zastanawiać, proszę drukować umowę. Umowa została wydrukowana, podpisana i no i tak jesteśmy.
No ale czy miał Pan doświadczenie w gastronomii?
Czy miałem? No ja akurat miałem, bo jestem po szkole gastronomicznej i tak dalej, ale i miałem, próbowałem na własną rękę coś tam działać, ale no jednak na własną rękę nie szło tak fajnie ani nic i, i, i spróbowaliśmy tego.
Aha, na własną rękę, ale próbował Pan na własną rękę otworzyć taki punkt mobilny?
Tak, tak, zakupiłem <laughs> przyczepę na Allegro używaną. Byłem wtedy pełny entuzjazmu, po czym jak się okazało, przyprowadziłem przyczepę na, na, że tak powiem, do siebie pod dom. I po większych oględzinach z kimś, kto się bardziej na tym znał, okazało się, że z tej przyczepy można zrobić jedynie kurnik. <laughs> więc, więc jeżeli obejrzałem wasze przyczepy, no byłem w szoku, że coś takiego może zmieścić się w ogóle w takiej przyczepie, bo tamta też była tych samych wielkości, to samo, ale nie chciałaby pani jej zobaczyć. <laughs>
Czyli można powiedzieć, że po prostu we franczyzie jest łatwiej wystartować z takim biznesem i później go prowadzić.
No zdecydowanie jest łatwiej, no to jest wszystko. No jak przyjechała, już widzieliśmy u was na placu i tak dalej, na, na, na tych szkoleniach, ale jak przyjechała do nas nowiutka przyczepa, gdzie z żoną mieliśmy dwa dni satysfakcji, że ją rozpakowywujemy, że tak powiem, no to, no to jest wszystko od długopisu po szczypce, po no kurde, nie kupowaliśmy praktycznie nic i wszystko było gotowe.
No tak, już sobie wyobrażam, jak to jest rozpakowywać wszystko to wiutkie, przygotowane, świeże, pachnie świeżością, no i aż chce się zaczynać i pracować, tak?
No tak, tak, nie mogliśmy się doczekać tego dnia otwarcia. Przyspieszaliśmy wszystko, żeby jak najszybciej tutaj prądy popodłączali, bo już no, nie mogliśmy ten się doczekać.
Czyli Bafra Kebab to trafiona decyzja.
No tak, tak, nie mogę powiedzieć, że nie. Jak na razie jesteśmy bardzo zadowoleni. Myślimy już o drugim punkcie, jesteśmy nawet w trakcie rozmów pewnych na, na temat drugiego punktu, no ale to wszystko potrzebuje czasu.
Ile czasu zajęło wdrożenie w cały ten biznes, jakby nauczenie się tego całego know-how, który, e, który oferuje Sweet Gallery?
To znaczy się podpisywaliśmy umowę w październiku, podejrzewam w połowie października. No w styczniu, jak mówiłem, mieliśmy otwarcie, dostaliśmy pełen wachlarz szkoleń, najpierw online i wszystko przerabialiśmy, także poszło to szybkim tempem. No też ja jeszcze wtedy pracowałem zawodowo, więc Pracując, uczyłem się, oglądałem filmiki instruktażowe, czytałem i dzwoniłem do żony i, i nawzajem się przepytywaliśmy z gramatury, z tego wszystkiego. Poświęciliśmy na to dużo energii, ale no stwierdziliśmy, że jeżeli w coś się wchodzi, to albo wejść w to na sto procent, albo nie brać się za to w ogóle. No.
A wracając do szkoleń, bo powiedział Pan, że miał Pan doświadczenie w gastronomii. Jakby je Pan ocenił właśnie z punktu osoby, która to doświadczenie posiada? Czy te szkolenia mm, pozwalają zacząć pracę na punkcie właśnie takiej osoby, która by takiego doświadczenia nie miała?
No zdecydowanie tak. No ja to doświadczenie miałem w, w jakiejś tam restauracji. Ja w życiu nie, nie robiłem kebaba, czy nie zwijałem tortilli i, i to szkolenie najpierw teoretyczne, które przybyliśmy całe, no to, no to na pewno dużo pomogło. No już nie wspominając o tym szkoleniu, które odbyliśmy chyba pięć dni w Warszawie, tak, no to, to, to było super. To, tak, szkolenie praktyczne, no na waszym punkcie jeszcze dostaliśmy jeden z tych chyba lepszych punktów, bo na Okęciu.
Szkolenie praktyczne. O tak, tam jest bardzo duży ruch.
Więc i tam nie było, że przyszliśmy na ósmą i, i do dziesiątej piliśmy kawkę czy coś, tylko od ósmej weszliśmy i poszliśmy na sto procent w to. Chcieliśmy wiedzieć wszystko, aż, aż szkoleniowiec nasz był zdziwiony, że, że, że nawet my już pierwszy dzień chcieliśmy wymieniać wody, butle z gazem, wszystko dokładnie chcieliśmy wiedzieć, jak się robi, no żeby później nie było jakichś niespodzianek, że otworzymy i nie będziemy czegoś wiedzieli.
Jak dla mnie Państwo są wzorowymi franczyzobiorcami.
Nie, no pewnie są lepsi. Tak jak mówię, poświęciliśmy się temu na sto procent i żona zrezygnowała z pracy, no i ja zrezygnowałem ze swojej zawodowej pracy. Także na razie jesteśmy w tym no, na sto procent.
Czyli dogadują się Państwo chyba dobrze, tak? Z tego, co słyszę.
Pomidor. <laughs> Nie, no dogadujemy się bardzo dobrze, tak, uzupełniamy się. No ja działam bardziej w tej strefie marketingowej, w tej wizualnej, żeby tu wszystko zagrało i, i tak dalej. Żona bardziej zajmuje się sprzedażą, no jak ja to mówię, jest mistrzynią w polecaniu wszystkiego, co się da polecić.
Panie Karolu, jakie konkursy Pan wdrożył na punkcie?
No, konkursów już mieliśmy tutaj sporo, sporo. Takim naszym hitem był konkurs na Dzień Kobiet, gdzie wykupiliśmy bon na masaż tutaj w, w współpracy z, z salonem masażu. Później po dwóch dniach, no, że był Dzień Mężczyzny, no nie chcieliśmy ich zostawić samych. Wykupiliśmy dwa vouchery do, do barbera, żeby też poczuli się jakoś docenieni.
Zaopiekowani.
Tak, tak. No, wspomagamy też, sponsorowaliśmy tutaj taki bal sportowca naszymi gadżetami. Teraz będziemy sponsorować bal taki, znaczy taki festyn rodzinny.
Panie Karolu, bardzo dobre te frytki.
No tak, mamy na to tajny sposób, dlatego frytki nasze są takie, jakie są.
Panie Karolu, widzę, że zaaranżował Pan też bardzo, bardzo fajny ogródek.
No tak, tak. Staram się, żeby, jak to mówią, jak nas widzą, tak o nas piszą. No żeby to jakoś wyglądało i zaaranżowałem te beczuszki, wszystko. Myślę, że tak naprawdę to jeszcze nie jest w pełni to, co, co mam w planach, bo jeszcze będą tutaj kolejne beczki, rozciągnięte girlandy tutaj nad ogródkiem i więcej leżaków. No tylko czekam na cieplejsze dni jeszcze.
Porównując miesiące te pierwsze do tych te, teraz, po, po pięciu miesiącach, tak można powiedzieć, um, ma Pan chwilę teraz dla siebie?
No te pierwsze, tak jak powiedziałem, no pierwszy miesiąc, dwa były naprawdę z szokiem dla nas, dlatego nie mieliśmy w ogóle czasu na życie prywatne ani na nic. Teraz no, tak sobie układamy grafik i plan, że staramy się no, mieć tego czasu jak, dla siebie jak najwięcej. Staramy się głównie te weekendy spędzać razem.
No a ile Państwo mają pracowników?
No na ten moment mamy czterech pracowników, no i nas dwóch, to jest sześciu, tylko to jest tak, że no i niektórych mamy, że tylko na weekendy, bo się uczą, a niektórych mamy, że w tygodniu, a na weekendy nie mogą, bo na weekendy studiują. W te godziny, kiedy nie ten, no to wskakujemy my na punkt, czy no też jest fajne to, że, że mamy cały czas gdzieś tam wgląd na kamery, że jeżeli widzimy, że jest na, ta godzina pikowa taka, ustawia nam się kolejka, mieszkamy bardzo blisko, więc to jest moment, kiedy wskakujemy w nasze koszulki i, i jesteśmy tutaj, wpadamy na punkt, jak ja to mówię, szybko, ekipa szybkiego reagowania, rozładowujemy kolejkę, no i jedziemy do domu i wtedy pracownicy ogarniają sobie resztę, nie?
Czyli monitoring Państwu pomaga. A jakie narzędzia jeszcze Państwu pomagają w tym biznesie?
No, szereg jest narzędzi, które no, od monitoringu po, po na przykład PostBistro, które mamy wgląd w kamery, widzimy w danym momencie, co się sprzedało, za ile się sprzedało, czy pracownik dał komuś zniżkę, czy nie dał zniżki, na ile dał zniżkę. Wszystko mamy na bieżąco, wgląd w telefonie, utargi, później rozbudowane to PostBistro na, na laptopie. Akurat zamówieniami zajmuje się żona, to, no to ona już z automatu wie, co ile czego ma zamówić, więc jak ja to się śmieję, kiedyś zajmowało jej to długi czas, teraz wsiada w samochód i ja jadąc do domu, ona przez ten czas już w sobie, że tak powiem, wklepie to zamówienie i no i tak to działa, nie?
Jak wygląda taka wizyta biznesowa opiekuna?
No, nasz opiekun pan Daniel, no myślę, że też jest w to zaangażowany. Z tego, co widzę, to, to chyba to też jest jego praca, pasja, to co robi, bo bardzo dużo nam pomaga. No, przyjeżdża, na początku no, robi swoje wizytacje i tak dalej, później pokazuje nam, co byśmy mogli zmienić, co byśmy mogli ulepszyć. On właśnie w nas zaszczepił tą sugestywną sprzedaż, pokazał nam, że na tym no, idzie zarobić, tylko po prostu trzeba chcieć i I żona wzięła sobie to do serca i zaczęła właśnie prowadzić tą sugestywną sprzedaż. No, Poprawiło nasze utargi. No na przykład dzisiaj była taka sytuacja, że mieliśmy problem z zamówieniami. Było po ósmej rano, żona napisała do niego es em es-a, minęło może pięć dziesięć minut, kiedy dostaliśmy telefon zwrotny i powiedział, że dajcie mi pięć minut, ja ten problem rozwiążę. No i go rozwiązał. Także, także, także no, opiekun jest, jest część, część ważną w tym biznesie, no bo pomaga bardzo, pomaga bardzo.
Wspaniale. A jak z zatorowaniem? Czy jest to trudne?
Nie, no jak wspominałem, no to teraz no, na początku to jest wszystko trudne, kurde, no bo to jest nowość, wiadomo, ale teraz idzie to wszystko z automatu. Dostawy są dwa, trzy razy w tygodniu, yy, zamawia się wszystko przez internet, są platformy do tego, gdzie tylko się, że tak powiem, klika, płaci pieniążki i towar przyjeżdża. Towary, zatowarowania są fajne, bo są nocą, yy, nas nie ma na punkcie, dostawcy mają klucze, yy, otwierają sobie sami, muszą rozłożyć towar do lodówek, do zamrażarek, tam gdzie co ma być. My tylko rano przyjeżdżamy, sprawdzamy z fakturką, czy, czy się zgadza towar i to jest wszystko.
Panie Karolu, jak wygląda dzień takiego franczyzobiorcy Bafra Kebab? Od początku, od ósmej rano do godziny, nie wiem, dwudziestej drugiej.
No dokładnie, zaczyna się od ósmej rano, no wstajemy i myślimy o kebabie, kurde, no i przyjeżdżamy na, na otwarcie praktycznie, jeszcze na razie staramy się dzień w dzień przyjeżdżać. Jeżeli trzeba porobić zamówienia, robimy zamówienia, jeżeli nie, no to co, wstaja, wstawiamy mięsko i rozpoczynamy dzień sprzedażowy. Patrzymy, jak to się kręci, działamy, w każdej chwili reagujemy, jeżeli ten, robimy różne promocje, różne takie rzeczy, żeby to wszystko się kręciło przez cały dzień. Zamykamy biznes, liczymy pieniążki, jedziemy do domu i korzystamy wtedy z życia.
No, można powiedzieć, że trochę zajęty dzień, ale da się to ogarnąć.
No da się ogarnąć, tak jak mówiłem, jest, jest dużo rzeczy, które pomagają w ogarnięciu tego biznesu i da się to ogarnąć, tym bardziej jak jest się w tym we dwóch, także jeden zajmuje się jednym, drugi drugim, także idzie to wszystko jakoś pogodzić fajnie, no.
Jakie rady miałby Pan dla osób, które chcą zacząć ten biznes?
No jeżeli ktoś chce wejść w ten biznes, to no albo niech to robi, tak jak mówię, na sto procent, albo, albo no niech się za to nie zabiera, bo jeżeli ktoś sobie właśnie myśli, że otworzy tą przysłowiową klapę i będzie siedział w domu i, i czekał na ten zarobek piętnastu tysięcy złotych, no to to tak nie działa na pewno. Trzeba się poświęcić, trzeba działać, działać non-stop marketingowo, robić promocje, po prostu konkurencja też nie śpi, też nas obserwują, przyjeżdżają, patrzą, co się u nas dzieje, a my musimy być zawsze krok do przodu przed nimi. Wy jako w Sweet Gallery dużo pomagacie w tym marketingu, ale my też musimy na, tutaj na swojej płaszczyźnie bardzo dużo działać, bo my wiemy, co robi konkurencja i, i musimy być kroczek przed nimi.
Czyli biznesplan jest realny do osiągnięcia, tylko trzeba się zaangażować.
Czy jest to do zrobienia? Jest. Jak najbardziej na moim przypadku jest to do zrobienia, tylko no mówię, trzeba się poświęcić i, i, i da się to zrobić.
Czy poleciłby Pan ten biznes swoim znajomym?
No myślę, że tak, no jak najbardziej, jeżeli ktoś ma na tyle czasu, sił i, i, i jest w stanie się zaangażować, to tak, no, no jestem nawet w stanie znajomym pomóc, jak to, jak to zrobić. Odwiedzają mnie ludzie, którzy próbują otworzyć ten biznes i podpytują. No miałem taki przypadek, poznałem, e, poznałem fajną parę, która otwierała się w okolicach Poznania. Przyjechali do mnie, najpierw obserwowali mnie z ukrycia, później podeszli, podpytali trochę i, i no też im pomogłem, jak to właśnie ogarnąć marketingowo coś, żeby też mieli jak najlepiej, także poleciłbym, no jeżeli ktoś chce, niech próbuje, tak.
No dobra, to otwierać samemu biznes, czy lepiej skorzystać z franczyzy?
No myślę, że łatwiej skorzystać tutaj z gotowych rozwiązań, kurde, no, no samemu bym pewnie dużo więcej czasu i życia na to zmarnował i nie, nie otworzyłbym punktu tak dobrze prosperującego pod, pod znaną marką, też, to, to też na pewno dużo dało i akurat otwarcie tego punktu Bafry Kebab dało mi to, że spędzam czas w domu więcej z rodziną, nie?
Tak na podsumowanie.
Także pracowałem jako kierowca zawodowy, tak praktycznie cztery i pół roku nie było mnie w domu, ciągle byłem gdzieś w rozjazdach. Mam bardzo młodą żonę, która od jakiegoś czasu cały czas mi kładła do głowy, że, że już starczy, już starczy, no i rzeczywiście teraz widzę tego duże plusy, no.
Panie Karolu, to ja bardzo się cieszę, że tak świetnie idzie biznes Bafra Kebab. Życzę wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo za rozmowę.
No również dziękuję, mam nadzieję, że się spotkamy na następnym moim punkcie już niedługo.